Witaj w Strefie pięćdziesiąt dwa, miejscu, w którym usłyszysz o zjawiskach paranormalnych i niewyjaśnionych wydarzeniach. Z tymi wszystkimi historiami paranormalnymi i wiarą bądź niewiarą w nie jest jeden bardzo poważny problem, a mianowicie wiarygodność. Nie ma dowodów na to, że duchy istnieją, ale w sumie nie ma też dowodów na to, że nie istnieją, no bo w sumie jakie miałyby być? Jest mnóstwo zdjęć czy nagrań, na których rzekomo uchwycono ducha, ale w czasach, kiedy fotomontaż jest praktycznie nie do odróżnienia od prawdziwego zdjęcia, no a przynajmniej dla zwykłego człowieka, to też nie powinniśmy wierzyć we wszystko, co zobaczymy. Bardzo łatwo jest spreparować nagranie, na którym niby pojawia się duch, czy dzieje się coś, co ciężko wyjaśnić. Dlatego fotografie czy nagrania nie są niepodważalnymi dowodami na istnienie zjawisk paranormalnych. Głównym źródłem tych historii zazwyczaj jest po prostu relacja świadków. I tutaj zaczyna się mały problem, bo po pierwsze, pamięć ludzka nie jest doskonała i możemy pamiętać coś zupełnie inaczej niż było to w rzeczywistości. A po drugie, ludzie kłamią. I to nie zawsze celowo, żeby osiągnąć jakiś cel. Wyolbrzymiają po to, żeby to, co przeżyli, brzmiało lepiej, bardziej spektakularnie. Wymyślają rzeczy też z innych powodów. Po to, żeby zaistnieć, czy żeby było o nich głośno. Ubarwiają swoje historie, żeby były ciekawsze do opowiadania, no i też do słuchania. Dlatego tak ciężko jest uwierzyć w to, co mówią świadkowie, bo nie wiemy, jaki mają interes w tym, żeby daną historię opowiedzieć. Może to być oczywiście chęć podzielenia się ze światem swoimi przeżyciami, ale nie znając świadka, nigdy nie wiemy, jaki ma cel. Jeśli więc usłyszymy jakąś niestworzoną historię od jednej osoby, to raczej nie damy jej wiary. Kiedy opowiedzą ją dwie osoby, no to już zaczniemy się przysłuchiwać. A kiedy podobną historię opowiada kilka osób, to wydaje się, że będzie ona bardziej prawdopodobna, a przynajmniej tak ją odbieramy. Szczególnie jeżeli osoby, które ją opowiadają, są powszechnie szanowane albo podpisują się własnym nazwiskiem i biorą na siebie to ryzyko, że zostaną ośmieszone w razie gdyby na jaw wyszło, że to, co opowiedziały, jest po prostu bajką.
I tak jest właśnie w przypadku dzisiejszej historii, która zainteresowała szerokie grono ludzi właśnie dlatego, że świadkowie, którzy o niej opowiadają, są osobami, których raczej nie posądzilibyśmy o konfabulowanie czy wymyślanie czegoś. W lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku Don Decker miał dwadzieścia jeden lat i siedział w więzieniu w Monroe w Pensylwanii. Odsiadywał wyrok za posiadanie kradzionych przedmiotów i do końca kary pozostało mu jeszcze kilka miesięcy, kiedy przyszła do niego wiadomość o śmierci jego dziadka. Ta informacja paradoksalnie wcale nie zasmuciła Dona, bo delikatnie mówiąc nie miał dobrych wspomnień związanych z dziadkiem. James Kisho w dniu śmierci miał sześćdziesiąt trzy lata i nie przeżył ich jako dobry człowiek. Don wspominał go jako brutalnego i nieczułego. Dziadek znęcał się nad nim i maltretował go. Nic dziwnego, że Don nie czuł jakiegoś żalu po jego śmierci czy przygnębienia. Nie pogrążył się też w żałobie i w zasadzie cieszył się, że pozbył się dziadka ze swojego życia. I w zasadzie ta informacja o jego śmierci nie miałaby żadnego wpływu na życie Dona, ale w związku z tym, że siedział w więzieniu, przysługiwała mu przepustka na czas pogrzebu. No głupi by nie skorzystał. Don oczywiście postanowił skorzystać z tej okazji, bo mimo że nie odczuwał potrzeby uczestnictwa w pogrzebie, to te dwa dni na wolności zdecydowanie warto było jakoś wykorzystać. Pogrzeb odbywał się dwudziestego czwartego lutego i Don musiał się na nim pojawić, żeby dotrzymać warunków przepustki. Nie opłakiwał dziadka, czuł ogromną ulgę i miał silne poczucie odzyskania w końcu władzy nad własnym życiem. Wiedział, że już nigdy nie będzie musiał oglądać osoby, która tak bardzo go kiedyś skrzywdziła. Jednak nie cała rodzina podzielała te uczucia. W zasadzie było zupełnie odwrotnie. Wszyscy rozpaczali i bardzo żałowali Jamesa, bo zmarł w stosunkowo młodym wieku. Zdawali się kompletnie nie brać pod uwagę tego, że za życia był raczej paskudnym człowiekiem, na dodatek uzależnionym od alkoholu i głównie zatruwał życie swoim bliskim. Rodzina wspominała Jamesa bardzo ciepło, w myśl zasady, że o nieboszczykach powinniśmy wypowiadać się albo dobrze, albo wcale. Dla Dona było to kompletnie niezrozumiałe. Nie mógł pogodzić się z tym, że nagle człowiek, który się nad nim znęcał, jest wychwalany i nie zdaje się nikt dostrzegać jego wad.
Wkurzył się, pokłócił z rodziną, wybuchła ogromna afera, w konsekwencji której Don stwierdził, że nie ma najmniejszej nawet opcji, żeby wrócił na noc do domu rodzinnego i poprosił o pomoc swoich przyjaciół, Boba i Ginny Kiefer. Para wynajmowała niewielki dom i z chęcią zgodzili się na przyjęcie na te kilka dni Dona. Chcieli go pocieszyć, wesprzeć w tym trudnym czasie. Też przez to, że Don przebywał w więzieniu, to dawno nie mieli okazji spotkać się i porozmawiać, więc było to idealne rozwiązanie. Bob i Ginny przygotowali miłą kolację i wieczorem, zanim cała trójka usiadła do stołu, Don poszedł na górę do łazienki, żeby się szybko odświeżyć. Kiedy stał w łazience, poczuł, że temperatura powietrza nagle gwałtownie spadła. W łazience było strasznie zimno, jakby w ogóle nie była ogrzewana, mimo że grzejnik normalnie chodził i był ciepły, a okna były pozamykane. Kiedy Don sięgnął po ręcznik, poczuł, jakby nagle całe powietrze z łazienki zostało wyssane i nie mógł oddychać. Chłopak spanikował i zaczął się gwałtownie rozglądać dookoła. I wtedy to zobaczył. Za oknem dojrzał postać starca w koronie. Łazienka była na piętrze, więc postać jakby się unosiła. I ten duch, jak twierdzi Don, patrzył się na niego i szyderczo śmiał. Mimo że Don na początku spanikował, to po chwili się ocknął i wybiegł z łazienki. Kiedy zbiegał ze schodów, zauważył, że na jego ramionach pojawiły się głębokie rany, które wyglądały, jakby podrapało go dzikie zwierzę. Nie poczuł wcześniej żadnego bólu, w ogóle nie zanotował, kiedy te rany się pojawiły. Pierwotnie postanowił to zignorować i nie niepokoić przyjaciół, więc kiedy zszedł na kolację, nie wspomniał o tym, co zobaczył w łazience. Uznał, skądinąd słusznie, że cała sytuacja była zbyt dziwaczna, żeby móc ją jakoś sensownie wytłumaczyć. Bob jednak wyczuł, że Don jest jakiś inny, że coś tam jest nie tak. Uważnie przyglądał się przyjacielowi i kiedy ten sięgał po jedzenie, odsłonił lekko ramię i Bob zauważył zadrapania. Zapytał Dona, gdzie się tak paskudnie zranił, ale na pewno nie spodziewał się odpowiedzi, jaką usłyszał. Don opowiedział o wydarzeniu z łazienki, o zjawie w koronie i nagle powstałych zadrapaniach. Wysnuł teorię, że to wszystko sprawka szatana albo jakiegoś czystego zła.
Bob i Ginny postanowili nie drążyć, bo widzieli, że ich przyjaciel jest bardzo zdenerwowany, no a poza tym, o co mieli właściwie wypytywać. Atmosfera siadła. W sumie nic dziwnego, bo sama nie wiem, jak zareagowałabym na takie rewelacje. Tym bardziej, że ani Bob, ani Ginny nie mieli żadnych paranormalnych doświadczeń, nigdy nie odczuwali wcześniej nic dziwnego. No a też sam Don nie był znany z tego rodzaju odpałów. Cała trójka przeniosła się do salonu. Czuli się cały czas bardzo nieswojo, więc żeby dłużej nie rozmawiać, postanowili włączyć telewizję. I kiedy tylko zaczęli oglądać film, nagle w pokoju zrobiło się zimno, jakby ktoś otworzył bardzo szeroko okna. Rozległ się głośny dźwięk i Ginny zauważyła, że po ścianie coś cieknie. Ciecz była przezroczysta, podobna do wody, ale trochę bardziej lepka. Pierwszą myślą było oczywiście to, że musiało dojść do jakiejś awarii hydrauliki. Chociaż było to o tyle dziwne, że nad salonem była sypialnia i nie było w niej żadnych rur. Ale jako że para wynajmowała ten dom, to też nie mieli dokładnych informacji na temat tego, czy na przykład rury nie idą gdzieś w ścianach. Zadzwonili więc do właściciela, co nie było najgłupszym pomysłem. Oczywiście można teraz pomyśleć, że o wiele lepszym byłaby próba znalezienia głównego zaworu wody i zamknięcia go, ale nie czepiajmy się w tym momencie. Właściciel domu Ron Van Wy nie był zachwycony wieczornym telefonem, ale przyjechał na miejsce. Potwierdził, że rzeczywiście w miejscu, gdzie lała się woda, nie idą żadne rury, a w zasadzie wszystkie szły dokładnie po drugiej stronie domu. Nic też nie dało zakręcenie zaworu, co w końcu zdecydowali się zrobić. Ciecz lała się coraz bardziej, ze ścian i z sufitu. Ron i Bob szybko przelecieli się po domu, sprawdzili pozostałe pomieszczenia i okazało się, że wszystkie są idealnie suche. A najdziwniejsza w tym wszystkim była reakcja Dona, bo zachowywał się on, jakby wpadł w trans. Siedział na kanapie i wpatrywał się tępo przed siebie. Kompletnie nie reagował na to, co się wokół niego działo. Jakby, jakby po prostu nic się nie działo. Kieferowie i Van Wy nie mieli pojęcia, co zrobić, więc zadzwonili po numer alarmowy dziewięćset jedenaście.
Bardzo szybko na miejsce przyjechała policja i swoją drogą zastanawiam się, dlaczego zdecydowali się zadzwonić po policję zamiast hydraulika i nie wiem, na co tak właściwie liczyli, czy że policjanci aresztują tą wodę, czy że każą jej przestać lecieć. No, nie mam pojęcia, co nimi kierowało. Niemniej patrol przyjechał. Na miejscu pojawili się dwaj funkcjonariusze, John Bojon i Richard Wolbert. Jak później opisywali swoje doświadczenia, od razu po przekroczeniu progu domu poczuli się bardzo nieswojo, wręcz niepewnie. Ciężko zdefiniować to uczucie, ale jak sami stwierdzili, włosy stanęły im dęba na karku. Woda w salonie lała się z góry i oboje twierdzą, że widzieli krople wody, które poruszały się poziomo. Tak jakby padało z góry, z boku i z dołu jednocześnie. Co ciekawe, tak właśnie pada deszcz na Islandii. Z góry, z dołu, z boku, po skosie. Po prostu jest wszędzie. Ale nie byli na Islandii, tylko w domu Kieferów. I nie za bardzo mogli cokolwiek poradzić na tą sytuację, więc wyszli informując wszystkich, że wrócą troszeczkę później i zabiorą ze sobą kogoś wyżej postawionego. Tą całą sytuację obserwowała i zainteresowała się nią właścicielka pizzerii z naprzeciwka, Pam Scrofano. I ona także przyszła zobaczyć, co się dzieje. Wiecie, małe miasteczko, nagle przyjeżdża policja, wiadomo, że tam jest Don, który wyszedł z więzienia, więc ciekawość wzięła górę. Pam zobaczyła wodę i postanowiła zaprosić do siebie wszystkich, żeby przeczekali tę sytuację w pizzerii. Don nadal był w transie, ale Kieferom jakoś udało się go docucić i w czwórkę razem z Pam udali się do pizzerii. Ron Van Wyhe został w domu, gdzie nadal próbował ratować sytuację, a kiedy tylko cała reszta wyszła z domu, deszcz ustał, jak ręką odjął, jakby ktoś po prostu zakręcił wodę. Całkiem słusznie Ron zaczął się zastanawiać, czy ktoś nie był odpowiedzialny za ten cały przeciek, ale nie mógł wpaść na pomysł, jakby to miało być możliwe. Tymczasem w restauracji, zaraz po tym jak Kieferowie i Don usiedli przy stoliku, no zaczęła się powtórka z rozrywki. Z sufitu zaczęła lecieć woda, mimo że budynek był parterowy, a wieczór całkiem pogodny. Pam zwróciła uwagę na nietypowe zachowanie Dona, który nadal był otępiały, i kategorycznie postawiła jednoznaczną diagnozę. Na bank Don jest opętany.
Żeby potwierdzić swoje przypuszczenia, wyjęła spod lady krucyfiks i położyła go Donowi na karku. Ten natychmiast odskoczył i krzyknął, że parzy go skóra. Pam nie potrzebowała nic więcej, ona, ona już wiedziała. Zaczęła naciskać, żeby skontaktowali się z egzorcystą, a Don bardzo szybko to podchwycił i zaczął przekonywać resztę, że to na pewno jego dziadek go opętał. I to właśnie on jest winny wszystkiemu, co się dzieje. Pam była naprawdę przerażona i poprosiła przyjaciół o opuszczenie restauracji. Na odchodnym zasugerowała im wizytę w najbliższym kościele. Był późny wieczór, kościoły były już pozamykane, więc cała trójka wróciła do domu, gdzie czekał na nich właściciel. Kiedy okazało się, że po wejściu Dona do salonu woda zaczęła się lać z sufitu, to zarówno Bob, jak i Ron stracili cierpliwość. Oskarżyli Dona, że robi celowo jakieś sztuczki i to takie, które wcale nie są śmieszne, a wręcz przeciwnie, wszystkich wkurzają i tylko powodują kłopoty. I że natychmiast powinien przestać, cokolwiek robi. Don znowu wpadł w trans, nic do niego nie docierało, a mężczyźni wydzierali się na niego coraz głośniej. I wtedy usłyszeli, jak w kuchni wszystkie garnki najpierw zaczęły drżeć, a potem spadały na podłogę i uderzały o siebie nawzajem. Ogromny huk. W tym samym momencie Donem jakby wstrząsnęło, uniósł się na kilkanaście centymetrów nad ziemię, a następnie jakaś siła rzuciła nim mocno o ścianę. A przynajmniej tak twierdzą Bob i Ron. Tymczasem na miejsce wróciła policja. Tym razem towarzyszył im szef posterunku. I choć oficerowie Bożon i Wolbert zarzekali się, że szef zaraz po wejściu do salonu został przemoczony, to ten niczego takiego nie potwierdził. Powiedział, że gdzieś musiała pęknąć rura i dlatego ściana jest mokra. Kazał swoim podwładnym wracać do pracy, zabronił pisać raport i uznał, że dalsze dochodzenie będzie jedynie stratą czasu. I swoją drogą tak teraz mnie tknęło, bo skoro woda pojawiła się za każdym razem, kiedy Don wchodził do pomieszczenia i to jego obwiniali za cały kłopot, to dlaczego w ogóle wpuścili go do domu zamiast odesłać do rodziców? Ale w tej historii jest więcej takich znaków zapytania.
Cała akcja z tą wodą miała trwać całą noc i nie mam pojęcia, w jaki sposób Don mógł zasnąć, jeżeli cały czas jakaś ciecz się na niego lała. Był luty, więc spanie na werandzie nie wchodziło w grę. Ale żeby tak po prostu pogodzić się z sytuacją i położyć spać, kiedy salon zaczyna się podtapiać, jakoś, jakoś mi się to totalnie nie składa i moim zdaniem brzmi dziwnie. Następnego ranka, mimo zakazu od szefa, w domu pojawili się policjanci. I tym razem zabrali ze sobą dwóch innych funkcjonariuszy. Ze zdziwieniem zauważyli, że sytuacja wróciła do normy i nic się nie działo. Jednak jeden z policjantów chciał sprawdzić swoje przypuszczenia i najpierw, to jest w ogóle kuriozalne i ciężko jest mi sobie wyobrazić tę sytuację, ale najpierw założył Donowi papierową torbę na głowę, a potem podał mu do ręki krzyż, który ten od razu wyrzucił, krzycząc, że go pali. Podobno zaraz potem chłopak znowu się uniósł nad ziemię i z całej siły uderzyło nim w ścianę. Kiedy wstał, miał mieć na szyi ślad trzech głębokich zadrapań, które wyglądały jak pazury. To był moment, w którym wszyscy zdecydowali, że najlepszym pomysłem będzie egzorcysta. Bob z Ronem obdzwonili wszystkie lokalne kościoły, ale księża traktują kwestię opętania raczej poważnie i żaden nie wziął na serio rewelacji opowiadanych przez Boba. Każdy potraktował to jak głupi żart i duchowny z żadnego kościoła nie zdecydował się przyjechać. W końcu jednak udało im się znaleźć jedną osobę, która zdecydowała się udzielić pomocy. Kobieta, która była pastorką w jakiejś mało popularnej wspólnocie, pojawiła się z Biblią pod pachą. Rozpoczęła modlitwę i zaczęło się to wszystko, co kojarzymy z filmów z egzorcyzmami, mimo że to nie był taki typowy katolicki rytuał. Kobieta modliła się, czytała fragmenty z Biblii, a w tym czasie Don wił się i wierzgał po podłodze. Krzyczał o dziadku i o diable i w miarę odprawiania tych czarów po pół godzinie zaczęło wydawać się, że wszystko wraca do normy. Deszcz przestał padać, Don już się nie rzucał i osoby, które były obecne w trakcie modlitw, odczuły jakąś zmianę atmosfery w pokoju. Coś, co z braku lepszych określeń można nazwać dobrą energią.
No i rychło w czas, bo właśnie zbliżał się moment, kiedy Don musiał wrócić do więzienia. Został umieszczony w nowej celi z nowym kolegą, który od pierwszego wejrzenia nie zapałał do niego sympatią. Mężczyźni pokłócili się i Don pomyślał sobie, że fajnie by było, gdyby właśnie teraz zaczęło padać w tej celi, tak samo jak w salonie u Kieferów. No i jak pomyślał, tak się stało. Woda pojawiła się na ścianach i leciała z sufitu. Współwięzień zaczął krzyczeć, przywołując strażnika. Ten przybiegł wkurzony i to bardzo. Taka sytuacja, jeden więzień drze się, żeby go przenieśli do innej celi, najlepiej takiej, w której nie stoi woda. Drugi patrzy na to wszystko i mówi, że jest jak Bóg i może kontrolować deszcz i że poczuł moc, nie przymierzając, jakby wcielił się w Storm z X-Menów. No i wyobrażam sobie teraz tą minę, którą musiał mieć ten strażnik. Kazał obojgu się zamknąć i powiedział Donowi, że skoro taki z niego magik, to niech sprawi, żeby padało gdzieś indziej, na przykład w pokoju naczelnika, do którego zamierzał właśnie iść. David Kenholt, zarządzający więzieniem, siedział w swoim biurze i pracował. Nie miał pojęcia, kim jest Don, nie miał pojęcia o tym, co wydarzyło się w domu Kieferów, pizzerii, czy nawet w tamtej chwili w jednej z cel. Kiedy strażnik wszedł do jego gabinetu, żeby poinformować go o całej sytuacji, zauważył, że koszula Davida jest mokra. Na samym środku była duża plama. Naczelnik nie zanotował jej wcześniej i też nie potrafił wyjaśnić, skąd się mogła wziąć. Strażnik wyjaśnił mu, co się dzieje i David trochę ześwirował. Naprawdę się przestraszył i od razu uwierzył, że to wszystko to sprawka Dona. Nie umiał w żaden inny sposób wytłumaczyć plamy na koszuli, chociaż wydaje mi się, że mogło być sporo innych wytłumaczeń. W każdym razie David wpadł na najlepszy ze znanych nam pomysłów, czyli wezwanie, nie, nie psychiatry, egzorcysty. I tym razem ksiądz przyjechał bez żadnych dyskusji. Był to ksiądz katolicki. Przyjechał pewnie dlatego, że David był jego dobrym znajomym. William Blackburn, bo tak nazywał się wielebny, zamknął się w jednej celi z Donem i była to zupełnie inna cela niż ta, w której ten wcześniej przebywał.
I rozpoczął modlitwę. Woda lała się z góry, z boku, więc bardzo szybko cała sutanna księdza została przemoczona. Kiedy jednak otworzył Biblię, okazało się, że ta jest suchutka. I mimo tego, że krople wody poruszały się w każdą ze stron, to ani jedna nie spadła na Biblię. Dla Blackburna było to wyraźne potwierdzenie, że to są szatańskie sprawki. I z większą jeszcze energią wziął się za odprawianie egzorcyzmu. No i pomogło. Deszcz przestał padać. Don wydawał się być uzdrowiony. Zaczął płakać i dziękować księdzu. Mówił, że czuł, jak złe siły go opuszczają, że dziadek już nie ma nad nim mocy i że to była ostatnia sytuacja, w której dziadek próbował go wykorzystać. No i tak kończy się ta historia. Deszcz nigdy nie powrócił. Życie Dona Deckera od tego dnia było całkowicie normalne. Ale dlaczego w ogóle zdecydowałam się na opowiedzenie tej historii? Wydaje się ona już na pierwszy rzut oka być grubymi nićmi szyta i raczej mało prawdopodobna. Nasuwa się mnóstwo pytań. Dlaczego nikt nie zrobił żadnego zdjęcia? I okej, to nie były czasy komórek i aparatów fotograficznych w każdej kieszeni, ale zwykłe aparaty czy polaroidy były wtedy bardzo popularne i na pewno Kieferowie musieli w domu mieć jakiś. A nawet jeżeli nie mieli, no to przecież byli jeszcze policjanci, właściciel domu, no i właścicielka pizzerii. Dlaczego szef posterunku nie pozwolił sporządzić raportu? Według pozostałych policjantów widział, co się działo, a mimo to postanowił to całkowicie zignorować. Tak, że po całej sprawie nie pozostał nawet ślad w oficjalnych papierach. Dlaczego nikt nie wziął próbki tej cieczy? Skoro według świadków nie była ona efektem pękniętej rury, to czy nikt nie był ciekawy, czym właściwie ta ciecz jest? Tym bardziej, że podobno była lepka i nie miała konsystencji zwykłej wody. Nabranie chociaż odrobiny do jakiegoś małego pojemnika pozwoliłoby ją dokładnie zbadać, a jednak nikt się na to nie zdecydował. A z drugiej strony mamy świadków i to całe mnóstwo. Historia Dona Deckera ujrzała światło dzienne w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, kiedy została opowiedziana w popularnym amerykańskim programie na temat zjawisk paranormalnych Unsolved Mysteries.
W programie wypowiadają się wszyscy. Kieferowie, Pam, Ron, policjanci, strażnik więzienny, naczelnik i ksiądz odprawiający ten ostatni egzorcyzm, a także sam Don. Ich relacja wydaje się być bardzo podobna i w miarę spójna. A ponadto każdy podpisuje się własnym nazwiskiem. I okej, rozumiem, że Don mógłby to robić dla sławy albo pieniędzy, ale czy policjanci albo naczelnik więzienia ryzykowaliby utratą dobrego imienia i wiarygodności? Brak zdjęć policjanci tłumaczą tym, że prawdopodobnie na fotografii i tak by nic nie wyszło, ale nawet nie spróbowali tego zrobić. Nie ma też żadnych nagrań z więzienia, ani z ulewy w celi, ani z egzorcyzmu, mimo że monitoring w więzieniach pojawił się w Stanach w latach siedemdziesiątych. Nie ma też żadnych raportów policyjnych. Dom, w którym mieszkali Kieferowie, został zburzony, więc też nie można tam pojechać i zobaczyć, czy nie ma jakichś śladów. O dalszych losach Dona Deckera niewiele wiadomo. Właściwie wiemy tylko tyle, że w październiku dwa tysiące dwunastego roku ponownie trafił do więzienia, tym razem za podpalenie restauracji. Czy historia Dona jest prawdziwa? Czy rzeczywiście był on opętany i stał się władcą deszczu? Ja tutaj nie jestem od oceniania i mówienia, co masz o tym myśleć. Ja tutaj tylko opowiadam historię. Ja mam na imię Kasia, a to była Strefa pięćdziesiąt dwa. Do usłyszenia.